Przypomnieliśmy już sobie, jakie elementy, jakie składniki majątku zaliczane są przez ustawę do środków trwałych. A teraz zastanówmy się jeszcze przez chwilkę, czy każdy z wymienionych przez ustawę elementów majątku zawsze będzie zaliczany do środków trwałych. To znaczy przyjrzyjmy się, czy ustawa nie wymienia przypadkiem jeszcze jakichś dodatkowych elementów, dodatkowych warunków, które muszą być spełnione, by dany składnik majątku został zaliczony do środków trwałych. Zaraz Wam zaprezentuję na przykładzie, o co mi tak naprawdę chodzi. Powiem tylko, że ten element identyfikacji, przyporządkowania danego składnika majątku do akurat pozycji środków trwałych, a nie innej pozycji bilansowej, jest niezmiernie, wa- niezmiernie ważna w momencie ewidencjonowania nowego środka trwałego, czyli przyjęcia środka trwałego. O co mi teraz chodzi? Spójrzmy sobie na taki przykład. Mamy jednostkę, która nazywa się Wedelek. Pewnie będziecie kojarzyć ze znaną firmą. Ta firma Wedelek oczywiście nie ma nic wspólnego ze znaną marką produkującą słodycze, aczkolwiek Wedelek również produkuje wyroby cukiernicze. Wedelek posiada, jak widzicie, pewne składniki majątku. Zaliczamy do nich fabrykę, którą właśnie Wedelek zakupił na działalność podstawową. Równocześnie Wedelek otrzymał w formie darowizny nieruchomość. Ta nieruchomość nie zostanie wykorzystana do działalności podstawowej Wedelka, a przeznaczona zostanie na sprzedaż. Oprócz tego Wedelek jeszcze rozpoczął budowę hali magazynowej i oprócz tego wynajmuje od innych jednostek na działalność podstawową samochody dostawcze i równocześnie posiada dwa samochody osobowe, których nie potrzebuje do prowadzenia działalności podstawowej i wynajął je innym jednostkom. Zastanówmy się teraz, czy wszystkie z tych składników majątku, z tych elementów majątku zostaną zaliczone do środków trwałych.